Do sprzedaży trafił właśnie wyjątkowy kalendarz dobroczynny na 2024 rok. Tym razem w rolę modeli wcieliły się chore dzieci z powiatu ostrzeszowskiego, którym towarzyszyli znani aktorzy i dziennikarze. To kolejny już projekt grupy dobroczynnej Anieli w Bieli i Fundacji Nos Duo. Premiera kalendarza miała miejsce w miniony czwartek w Kulej i Hulej w Ostrzeszowie.
Bohaterami tego kalendarza są nasze ostrzeszowskie dzieciaczki, które potrzebują pomocy i dla których zbieramy pieniążki, czyli tak jak w poprzednich latach nadal skupiamy się na lokalnej wizji i wydźwięku lokalnym. No rzeczywiście dzieciom w tym roku towarzyszą gwiazdy, gwiazdy z telewizji, gwiazdy z seriali. Także udało nam się aż 15 znanych osobowości z takiego błękitnego ekranu zaprosić do tej współpracy. Przede wszystkim bardzo jestem im wdzięczna, bo naprawdę tych osób, które chciały uczestniczyć, było naprawdę dużo więcej i nie wiedzieliśmy nawet, jak ich połączyć, żeby to wszystko pięknie wyglądało. Asia Kryńska z TVN24, Marcin Bosak, czyli znany aktor, Anna Guzik, Kasia Kwiatkowska. Mamy Omenę Mensę, która wspiera również nas w wielu innych inicjatywach, Joannę Moro. No może nie będę zdradzać wszystkich naszych bohaterów, bo to jest też niespodzianka, kupując i nabywając ten kalendarz. Każda osoba będzie mogła sama zobaczyć, kogo w tym kalendarzu tak naprawdę mamy.
Jednym z bohaterów kalendarza, który wystąpił przed obiektywem Henryka Gagatka, był trzyletni Igor Piórkowski, o którego sprawność każdego dnia dzielnie walczy jego mama.
Igor przed kamerą czuje się jak ryba w wodzie, czuje się świetnie. Wręcz chciałabym powiedzieć, że nie pozwalał mamie w ogóle skorzystać z takiej możliwości, żeby sobie zrobić zdjęcie z aktorką czy z aktorem. No była to dla niego naprawdę super przygoda i mega frajda, także mam nadzieję, że tak jak pozostałe zdjęcia z innymi dzieciakami, tak jego wyszły świetnie, co zresztą zobaczycie niebawem.
To już czwarta edycja kalendarza wydanego przy współpracy grupy dobroczynnej Anieli w Bieli i Fundacji Nos Duo.
Zupełnie inny kalendarz, aczkolwiek cały czas pod patronatem Marty Raczyńskiej-Dejneki, co sprawia, że ten kalendarz z każdym rokiem jest coraz bardziej rozpoznawalny. Kalendarz można zamówić przez formularz, który jest zarówno na naszej stronie Anieli w Bieli, jak i na stronie Nos Duo. Wchodząc w ten kalendarz, macie Państwo właściwie wszystkie informacje i odezwą się do Was nasi wolontariusze, którzy wskażą Wam, gdzie możecie odebrać kalendarz. Całkowity dochód, dokładnie mówiąc 100%, dzięki naszym sponsorom, którzy ufundowali druk, przekazujemy na ten sam cel jak zawsze, czyli na leczenie i rehabilitację dzieci nieuleczalnie chorych i niepełnosprawnych.
W Przygotowanie pierwszego kalendarza włączyła się Justyna Ptak z Grabowa nad Prosną.
Rozpoczęła się wtedy moja współpraca z Anieli w Bieli właśnie tutaj z Martą. Dziewczyny poprosiły mnie o zdjęcie do kalendarza i o takie moje małe słowo, którym chciałabym się podzielić z innymi. Byłam ogromnie zaszczycona tym wyróżnieniem i później ten kalendarz, kiedy trafił już w moje ręce, kiedy mogłam go przekazać dalej, wzbudzał ogromne emocje, takie bardzo pozytywne. A później podsumowanie pierwszej akcji było również znaczące, bo dzięki temu mogliśmy pomóc kilkorgu dzieciom jednocześnie.
Zorganizowana w miniony czwartek promocja kalendarza cieszyła się ogromnym zainteresowaniem. W Kulaj i Hulaj ustawiła się długa kolejka chętnych. Zaledwie w ciągu kilku godzin sprzedano blisko 500 egzemplarzy. A to oczywiście nie koniec.